Józefie Najsprawiedliwszy.
Módl się za nami.
Józefie Najczystszy.
Módl się za nami.
Józefie Najistotniejszy.
Módl się za nami.
Józefie Najmęczniejszy.
Módl się za nami.
Józefie.
Pokój z tobą. Vasulo, nie musisz się śpieszyć. Wiedz, że ja pracuję ze spokojem. Pozostań blisko mnie. Okrywa cię moje światło i nikt, kto zbliża się do ciebie, nie może cię dotknąć ani zranić. Moje światło jest nad tobą jak aureola odkupienia. Twoja miłość do mnie leczy i ratuje wiele dusz idących na zatracenie. Vasulo, one są jak małe, opuszczone dzieci, nie wiedzące, w którą stronę iść. Czują się zagubione. Kiedy ja jestem z nimi, karmię je miłością. Wtedy niektóre z nich przychodzą do mnie. Ty pomagasz im kochać mnie i podążać za mną. Posługuję się tobą w ten sposób, Vasulo. Czy powinnam być dla nich cierpliwa, modląc się za nie dużo? Tak, miej dla nich cierpliwość, bowiem ja je miłuję. Ulecz je, kochaj je, Vasulo. Uczę cię mądrości. Boskie dzieła pochodzą od mądrości. Zrozum, kiedy cię poucza. Pójdź, wesprzyj się na mnie. Czy chcesz na tym zakończyć? Nie, Jezu, kontynuujmy. O córko, kocham cię, umiłowana. Pracuj ze mną i uwielbiaj mnie. Lubię twą małość. Jesteś moim kwiatem nasyconym mną. Całkowicie mnie wchłonęłaś. Dziecko, odczuwaj zawsze potrzebę mnie, bo beze mnie zginiesz. Aż do końca będę ci dawał wszystko, czego ci brakuje. Pozostaw mi całkowitą wolność wobec siebie. Ja znam twoje potrzeby.